Witam Was, moi drodzy. Jak wiecie, ja nie tylko gotuję, ale też czasami motywuję Was do działania. Jak widzicie, pokazuję Wam tutaj na tym moim TikToku tak trochę od strony zaplecza siebie, bo przecież nie wszystko jest zawsze ładnie, pięknie i my pięknie wyglądamy i czujemy się doskonale. Nieraz jest tak, że jesteśmy zmęczeni i to jest bardzo normalne. I ja jestem teraz trochę zmęczona. Powiem Wam, że chciałam się tak bardzo wyspać dzisiaj. Zamknęłam lokal, ale się nie wyspałam. Poszłam spać o 1:00. Obudzili mnie w nocy głośną muzyką. Tak to jest, jak się da dostęp do muzyki, co niektórym. Powiedziałam, że <laughs> pierwszy i ostatni raz już więcej nikt nie dostanie. Także, żeby mnie nie obudzili, żeby mogła się wyspać. Co więcej, idziemy dzisiaj z przyjaciółmi na kolację. Wcześniej mieliśmy też iść się spotkać z innymi, ale chyba nie zdążymy wszystkiego razem ogarnąć. Ja muszę z tego przerobić się w coś lepszego i zabiorę Was na tą kolację z sobą. Zobaczymy, co tam będę jadła. Na razie to w ogóle nie wiem, dlaczego mam tak zmęczone oczy. Wydaje mi się, że mam suche, a tutaj na tym domu nie mam żadnych kropli do oczu i to jest ten problem, bo zawsze u siebie w kuchni w szufladzie pod kafę maszyną miałam krople do oczu, a tutaj nie mam. No i wyglądam jak wyglądam, ale może zaraz się to zmieni. No i takie coś mi wyszło. Zobaczcie, jeszcze jakieś perfumy. 5 minut chyba nie jest źle, nie? Jakieś perfumy, ale wiecie, brakuje jeszcze paska. Taki sprytny na gumie, wiecie, na każdy rozmiar. Zabieram Was ze sobą. Dojechaliśmy na miejsce, oczywiście pogoda jest taka piękna, jak to zawsze w Hamburgu. A gdzie jesteśmy?
Powiesić.
Idę i będę nagrywać. Oni już czekają na nas, zobaczcie, i bez nas patrzą, czy mogą jeść. <laughs> A ja was będę nagrywać dzisiaj. Uwaga, jesteśmy w takiej restauracji. Adaś się boi, nic nie powie.
Ja się nie boję, jeszcze nie.
<laughs> Jeszcze nie. Gruzińskiej, tak? Klimat świąteczny.
Kujołka.
Dokładnie. Gosia, co wybierasz?
Wszystko. Głodna jestem.
<laughs> Okej. A ja zobaczę. No i zaczęliśmy od pysznej przystawki. Oczywiście do tego czerwone wino i chłopaki whisky. A swoją drogą zgadujcie w komentarzach, ile lat ma nasz przyjaciel Adam. Ciekawe, czy zgadniecie. Mój mąż próbował czerwonego barszczu, ale z naszym barszczem nie ma on nic wspólnego. Bardziej podobny do ukraińskiego, ale zbyt mało wyczuwalna ilość buraków i zero octu. I tu takie pyszności. To było bardzo pyszne, pieczone.
No i oczywiście to, co ja lubię najbardziej. I dobre wino też. Troszkę kebaba. Wszystkiego popróbowaliśmy po troszeczku. Haczapuri jest bardzo pyszny. Tutaj taka jakby nasza potrawka z kurczakiem w sosie śmietanowo-czosnkowym. Chłopaki mieli fajną zabawę, ale było naprawdę pyszne. No i wszystko, co dobre, szybko się kończy, a więc do domu. Naturalnie tanecznym krokiem. Kto zgadł, ile lat ma nasz przyjaciel?